Zejdź mi z drogi!
Haha, nie ma sprawy, ale może najpierw pokazałbyś mi, co masz w swojej torebce.
To jest sakiewka i nie muszę ci nic pokazywać. Odsuń się, dziewczynko!
Heh, fajnie. Bardzo sprawnie. <laughs> Oddaj mi ją, a nikomu nic się nie stanie. Powtarzam, jesteś bardzo sprawny. Tak? Tak? O co chodzi, Raju?
Cześć! Załóżmy hipotetycznie, że na przykład ktoś mógłby wypuścić coś w rodzaju ogromnego pająka, a on, jak to powiedzieć, a on na przykład chciałby się wykąpać.
Znowu wpuściłeś pająka z melikozowego nabrzeża do basenu pani Goldblatt?
Nie, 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 nie. Więc tak. Ale wygląda, jakby mu było bardzo dobrze.
Raju, słuchaj, przestań eksperymentować. Ty, ja i Ama jesteśmy jedynymi ludźmi na świecie, którzy widzą magiczne stwory. To przywilej, którego nie wolno nadużywać.
Nie naduzywam.
To pilnuj, żeby nikogo nie zjadł, dobrze?
Ten goblin, którego wynajęliśmy, zawiódł sromotnie. Wymatoły! Po raz ostatni dałem się wam namówić na gościa z pośredniaka.
Jak mamy teraz wykraść kielich Nestiera?
Tur Shuan Zen jest bez wątpienia potężna, ale każdy ma jakąś słabość. Ona zabrała to, co dla nas jest wprost bezcenne. Dlatego my ograbimy Jagodę Lee z tego, co jest najdroższe dla niej.
Czyli z czego?
Nie teraz.
No powiedz, co jej zabierzemy?
A, zepsułeś cały, no wiesz, złowieszczy efekt, który chciałem osiągnąć.
No, sorki, spróbuj jeszcze raz.
Nie, teraz nie mogę. Zburzyłeś nastrój.
Ja na ten przykład bałem się.
Zamknij się!
Jak we śnie widzi je tylko Jaga, to z nią mocują się duchy. Przez całe dnie z nimi sprawnie się zmaga i bestie złe ciągnie za uszy, ciągnie za uszy. Hej, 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 hej! Nie dorównasz jej! Hej, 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 hej! Nie dorównasz jej! Za rogiem czyha duch i duchów para, a za plecami szczerzy zęby poczwara. Więc Jaga wie, że musi działać, że musi działać.
Podwójne życie Jagody Lee.
Hej, hej! Nie zatrzymasz jej!
Ten dzień jest nasz.
Świat według LARPa.
Każdy bez trudu rozgromił przeciwnika.
Czyż to jest ta słynna buława razy?
Tak! Nibok, który ją posiadł, nie zdawał sobie sprawy z jej przeznaczenia ni mocy.
Starczyło kilka razy obrócić usidlającym szmaragdem, by go od niej uwolnić.
W istocie te magiczne przedmioty dały naszemu klanowi moc, której tak pragnął.
Ty, łapy precz, to mój sztylet gnol!
Czego się czepiasz, brachu? Przecież mam go już od 3 tygodni.
Nic z tego, stary.
Nie bądź kutwą, skąpirusie. Wymieniłeś się z nim na to importowane DVD o zombie.
Nie wymieniłbym Armii Ciemności z limitowanej serii z 98. Nigdy!
Ejże! Dawaj mi to zaraz, albo każę cię wybatorzyć!
A nie!
No dawaj to głąbie!
To ja zaklepałem sobie
Zabierajcie swoje brudne łapska, to moje!
Och, <laughs> sorki.
Jaga? Co ty tu robisz, przymułko? Nie widzisz, jesteśmy zajęci.
Nie, za to widzi gości, którzy nigdy nie trafią na bal maturalny.
Na to wygląda. A co robicie?
To LARP, Live Action Role Playing. Jeśli masz 10-oboczną kostkę, możesz się przyłączyć. Właśnie mieliśmy...
Zamknij się!
Odejdź, natrętna babo, albo poczujesz smak mojej stali!
W porządku, to jest żałosne.
Niekoniecznie. Dzięki takim gościom żyje internet.
Jaga, wymagania live action role-playing są bardzo wysokie. Myślisz, że niedojrzała dziewczyna wytrzymałaby 10 minut w jednej z naszych akcji przeciwko potworom?
A ty myślisz, że...
Udaj, że nie słyszałaś. Pewnie szczeniak pierwszy raz rozmawia z dziewczyną.
Możemy skończyć? Muszę iść, mam wizytę u ortodonty.
No trudno. Podzielmy zdobycze na przyszły tydzień. Czy niektórzy z was mogliby nie zgarniać najfajniejszych rzeczy?
Denis, skąd to masz?
Było w cmentarnej krypcie, robota czarodziejskiego kowala.
Miałeś nie wchodzić do mojego pokoju!
Masz pełno tych śmieci od Amy. Przydatne na nasze wyprawy.
Wyprawiaj się ze swoimi śmieciami! Ty grozisz, że wezwiesz policję, jak dotknę któregoś z twoich komiksów? Więc trzymaj się z daleka od moich rzeczy!
Ruszała twoje komiksy?
Lepiej, żebyś nie wiedział.
Oby ci to nie zaszkodziło jako mistrzowi ceremonii następnej sesji.
Nie martw się o mnie, dam sobie radę.
W porządku, bo wiesz, Reggie, Zack i ja zaplanowaliśmy coś specjalnego.
Co takiego? Żebyśmy tylko znowu nie zakradali się do opuszczonego budynku.
Ile razy będziesz to przypominał? Skąd mogłem wiedzieć, że tam mieszkają ludzie?
Przecież tam mieszkała kupa luda! Wściekłego luda z gazem w sprayu i kijami baseballowymi!
W każdym razie nie mogę wyjawić, jaka będzie nasza kolejna wyprawa. Mogę ci tylko powiedzieć, że to cię nakręci. I nawet się nie zorientujesz, kiedy się zacznie.
Jesteś pewien, że możemy zadrzeć z rodziną Turszuanzen? Słyszałeś, co zrobiła skalnemu trollowi ze wschodu? Braciak tak ześwirował, że się spakował i wyjechał do Fresno. Ja nie chcę do Fresno!
Nie cykoruj, Mazgaju. Zakradniemy się, złapiemy jej brata i wyjedziemy. Trzask, prask.
A niby jak rozpoznamy tego dzieciaka?
Głupku ma tylko dwóch braci. Łapiemy tego, który ma magiczne widzenie, znaczy tego, który nas zobaczy.
Wezmę to. Tak, pożyczam trochę gratów. Właściwie pomagam ci, uwalniając cię od tego szmelcu. Twój pokój wygląda, jakbyś urządziła tu wyprzedaż garażową. To znaczy... Kurczę, ale wyczesane gajerki. Skąd mieliście kasę na te kostiumy? Obrabowaliście bank?
Poddaj się, ludzki psie! Jesteś własnością Mareta, wielkiego arcydemona szóstego poziomu astralnego!
To już zaczynamy? W porządku. Wy wstrętne demony powinnyście drżeć przed potężnym okiem Takhana!
Nic się nie stało.
Tak, bo trzyma pomarańcze.
Oto oko smoka! Spójrzcie i utraćcie nadzieję!
Bierzmy go.
Ulęknijcie się potężnego szmaragdu Belzebuba!
Szmaragd Belzebuba? To jest kamień Kurakusa! Ten dureń wygna nas do krainy podziemia!
Powiedziałeś, że on nie będzie miał mocy. Mówiłem ci, że to głupie. Wyślą mnie do Fresno.
Szybko, załatwmy go pyłkiem goblinów! Dmuchaj, dmuchaj! Mamy go!
My?
Wsadź go do wora. Ja zostawię instrukcję Turszuanzen.
Co jest w tym zwoju?
O, właściwie same konkrety. Oddaj kielich Nestiera do jutra do 5:00, albo już nigdy nie zobaczysz swojego brata. Jego los jest teraz w rękach wielkiego i dostojnego Mareta. Ple, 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 ple.
Słuchaj, dlaczego ja muszę go dźwigać, a ty tylko piszesz instrukcje?
Bo ty w brudnopisie zrobiłeś dwa byki ortograficzne.
Raju! Ej, ej, ej! Nie jedno mam na sumieniu, ale tym razem to nie ja. W supermarkecie wypuściłem zionącą ogniem świnię, moja wina. Niechcący zamieniłem panią Gomez w nosorożca, choć nadal uważam. Se dzięki temu była wreszcie szczęśliwa, a w dodatku uwolniłem stuzin lawowych węzy w bibliotece publicznej. <laughs>
To byłeś ty?
Tak! <laughs> Ale to, przysięgam, jestem niewinny.
Jeśli nie ty grzebałeś w moich rzeczach, to kto?
Ludzie, to genialne! Widzę, że poszliście na całość. O niebo lepsze od mojej piwnicy.
Dzięki.
Czemu on nie jest trochę bardziej, no wiesz, przerażony?
Tak, i nie powinien mieć mocy.
Reggie, ale czad! Chcesz mój głos na mistrza gry? Dam ci go, więc na czym polega nasze zadanie?
Jesteś w labiryncie Mareta. Zostałeś pojmany przez demony Piratas. To my. Używamy cię jako argumentu przetargowego dla Turszuanzen.
Turszuanzen? Klawe imię.
Może być. Czy wszystko jasne?
Jak słońce. Mam wam uciec, wydostać się z labiryntu i dać znać tej Turszuanzen, że jestem bezpieczny, a wtedy ludzkość nie ugnie się pod siłami zła.
Nie, nie. Będziemy cię tutaj więzili, dopóki magiczny kielich Nestiera nie znajdzie się w rękach naszego mistrza.
Kielich, powiadasz. Interesujące. Dobra, panowie, zaczynajmy tę grę. W istocie uknuto tu diabelski spisek, ale dopóki żyje Bandar Czarodziej, żadna nikczemność nie będzie górą.
A? Jasny gwint, on ma amulet Gandaru!
Nie umkniecie przed niepohamowanym gniewem Bandara Czarodzieja!
Do czego to służy?
Powinno retrospektywnie wywołać eteryczną energię tego pokoju i wizualnie odtworzyć tajemnice, które się tu rozegrały.
O, coś jak kamera wideo?
Mniej więcej.
O, demony piratas! Nic dziwnego, że pokój cuchnie jak klatka goryla.
Chodźcie, ci goście wdarli się do naszego domu i oskubali mój pokój. Turszuanzen nie daruje takiej bezczelności.
Nie liczcie na miłosierdzie, kiedy dzierżę swój... no to coś, co przywołuje żywioły.
Ale to jest dezintegrująca różdżka Gajgaksu!
Dlaczego ten głupiec jest wolny? To nasz zakładnik. Fundujecie mu wycieczkę?
On zna magię, szefie!
Ech, czemu zgodziłem się, żeby te miernoty zajęły się tobą? Na szczęście twój głupi heroizm kończy się, bo tutaj ja jestem panem.
Zak? Wyglądasz super. Daję ci 4 gwiazdki. Wy też jesteście przekonujący.
Powiem raz i nie będę powtarzał. Chodź z nami po dobroci, a jeśli dostaniemy to, czego chcemy, nie skrzywdzimy cię.
Jasne, stary. Gramy. Zaiste! Oto architekt tego diabelskiego planu przybył, ale twoja własna magia powstrzyma cię i te wszystkie demony rozgromi!
Zaczynasz pan być uciążliwy, panie Lee.
Bandar czarodziej! Jestem Bandar czarodziej!
Są potwory, które żyją pod kinami?
Tak, to gnomiarstwo. Nikt nie wie lepiej od nich, co dzieje się w mieście. Gnomiarstwo żyje pod kinami, bo nakręca je reakcja publiczności na wielkie sceny kina akcji.
Tak, kocham kino. Jaga, właśnie o tobie rozmawialiśmy. Jak ci brzmi ten tytuł? Jagoda Lee kontra północny ogniopluty troll. Akurat mam jednego na podorędziu. Możesz dostać udział w prawach do DVD.
Szukam informacji o jakichś demonach piratas.
Demony Piratas, o jasne. Robiliśmy z nimi sporo interesów. Musisz pogadać z Lenim, naszym specem od demonów. Powinien tu być za jakieś 20 minut, przy korkach do godziny.
Zaczekam.
Napijecie się czegoś? Kawy, herbaty, wody sodowej, mineralnej, mleka, czekolady, a może napoju energetyzującego? Dziś to mój piąty.
Przy szóstym odleci.
Nie, dziękujemy.
Słuchajcie, macie trochę czasu, a na górze leci fajny filmik. Trzeci akt jest ekstra.
Złapaliście go już?
Prawie, szefie, dochodzimy go!
Dobrze, macie go.
O, tak, jest z przeproszeniem drętwy.
To trwało dłużej niż przewidywałem. Zbliża się ostateczny termin, a my nie mamy wieści od Turszu Anzen. Może trzeba jej przypomnieć.
Co? O. Ty! Ej, zdjęcia na stronę internetową ekstra! Dobra, dobra, jeszcze jedno. Zróbcie groźne miny. Groza!
Czy już skończyliśmy?
I tak, jasne, to jest dobre.
Teraz sobie uzmysłowi, że egzystencja jej brata wisi na włosku. Ha, jakże to brzmi okrutnie. Zakładam, że ona jest sparaliżowana strachem. Najprawdopodobniej już odchodzi od zmysłów.
Aha, arcydemony! Możecie mnie wiązać waszymi żałosnymi więzami, ale moja efektowna ucieczka jest bliska, a wraz z nią upadnie wasz misternie uknuty plan! <laughs>
Zamkniesz się wreszcie? Pokonywałem całe armie, walczyłem z czarnoksiężnikami, niszczyłem inne wymiary, ale żadna z tamtych akcji nie przyprawiła mnie o taką migrenę. Zamknij się!
Jak widzę, hardy ducha słabnie.
I tu się, synu, mylisz.
Raju, może jednak poszedłbyś do toalety, co?
O rany, teraz będzie najlepsze! Cysterna z paliwem wpada na stację benzynową w fabryce dynamitu. Kobieto, wiesz, jaki będzie fajny wybuch? Muszę wytrzymać.
Ta, zabrzmiało znajomo. Nie każ mi przypominać incydentu na drabinkach!
Dobra.
Dasz głowę, że Turszuan Zen jest tutaj?
Na swojej stronie gnomiarstwo podało, że w tej chwili negocjuje z nią umowę, to musi gdzieś tu być.
O raju! Co tak śmierdzi jak klatka goryla? <gasps> Demony piratas!
Mówiłem, że jest?
Proszę, proszę. Wygląda na to, że zaoszczędziliście mi trudu szukania was.
Lepiej trzymaj rączki przy sobie, chyba że jest ci obojętny los twojego brata.
Mojego brata?
Mam na myśli tego drugiego, Bandara Czarodzieja.
Och, ty w życiu.
Nie wierzę! Czemu demony porwałyście akurat jego? To mnie powinnyście porwać! To ja wciąż narazam się na niebezpieczeństwo!
Każdemu według potrzeb. Chcemy kielicha Nestiera.
Chcecie wymienić Denisa za kielich?
Tak, ale tak mówiąc między nami, zgodzilibyśmy się na magnetowid albo pizzę.
Dobra, umowa stoi. Kielich za mojego brata. Gdzie mam przynieść?
Do labiryntu pod parkiem Orchidejowa.
Załatwione.
Naprawdę chcesz dać tym demonom kielich za Denisa?
Coś ty, zwariowałeś? Chodź!
Czyżbyś miarkował sobie, że Bandar czarodziej nie jest świadom tego, co się dzieje? Najwredniejszy pożeraczu ciastek, Reggie! Podstępnie knujesz spisek, żeby odzyskać sztylet gnola, lecz próżny to zachód, jakem Bandar czarodziej.
Mnie, synu, nie musisz przekonywać.
Aha! Naprawdę wierzyłeś, że nędzne więzy mogą zatrzymać Bandara czarodzieja?
No dobra, mam tego powyżej uszu. Chcesz grać ze mną w ciuciu babkę, tak? Ja, Maret, czarnoksiężnik dziewiątego wewnętrznego kręgu, sztukmistrz zagłady, potężny władca podziemnego sztormu. Zaraz pokażę ci grę! Zabawa w kotka i myszkę skończona, wkraczam do gry!
Twój klan oferm i cykorów znowu poniósł klęskę!
Przez 3,5 stulecia przemierzałem tę planetę i każdy jej wymiar w poszukiwaniu kielicha Nestiera. Ale wiesz co? Już mi nie zależy. Nie chcę go. Nie jest tego wart. Ty, obślizły worku pacanich rozmaitości, nie jesteś jego wart!
I nigdy go nie będziesz miał, wiesz? Nikt nie może być właścicielem kielicha Nestiera oprócz Bandara Czarodzieja!
Ty miałeś go przy sobie przez cały ten czas?
I użyję jego wszechpotężnej mocy. Drobna komplikacja. Mój ci jest potężny za iste.
Ej, kto tak strasznie urósł?
Tak, dzisiaj wiedzą, jak pakować witaminami i minerałami czarodziejskie kielichy. I teraz nawet Turszuan Zen mnie nie powstrzyma.
<laughs> Nie bądź taki pewny. Ci najwięksi najgłośniej wzywają mamusię, kiedy dostają łupnia.
Powiedziała, co wiedziała, a może byśmy się spróbowali?
Mamusia cię nie uczyła, żeby podczas posiłku starannie przeżuwać pożywienie? Jeżeli jeszcze kiedyś spróbujesz się zbliżyć do mojej rodziny, będą potrzebowali czaru dziesiątego kręgu, żeby znaleźć to, co z ciebie zostało, robaczku.
Właśnie ocaliłeś swój kraj przed terrorem zła. Wszyscy wokół sławią Bandara czarodzieja. Starszyzna tej wioski dziękuję ci. W nagrodę przyznano ci
90 punktów doświadczenia
90 punktów doświadczenia
i 50 punktów mocy.
i 50 punktów mocy.
50? O, w życiu tyle nie zarobiłem.
I tak nie wiem, o co biega.
Ale ta twoja nagroda?
Tak, ale ta twoja nagroda będzie uznana tylko wtedy, kiedy zachowasz milczenie na temat labiryntu. Jeżeli zaś, no wiesz, piśniesz coś o czymś. No dobra, jeżeli kiedykolwiek wygadasz się o tej przygodzie, tracisz punkty, kapisz?
Tak, jak w żelaznej cytadeli Golema, w którą już grałem. Ej, ty tam? Stary.
Dobra robota, bilet na autobus.
Fresno, wiedziałem.
I nigdy więcej nie chcę cię tu widzieć, jasne? Idź już. Szybciej. Wiesz, muszę przyznać, że Denis, mimo iż był więziony przez trzy poważne demony i wrzucony do labiryntu, nie stracił jednak rezonu. Jestem pod wrażeniem.
Ale to i tak pacan.
Totalny pacan.
Nie chce mi się wierzyć, że to taka nędza. Co z tą całą pracą, którą włożyliście w labirynt i kampanię kielicha?
Labirynt? O czym ty mówisz?
Fakt, też mi przygoda. Mignęła mi przez moment, żeby równie szybko zniknąć.
Ludzie, uciekać w nogi! Wynosić się z mojego domu, Meszugenę! Zabierajcie te swoje prześcieradła! Myślałem, że to szprej z pieprzem.
To dezodorant.
Ja nie chcę do Fresno!